Przypominam, że do wygrania jest gra niespodzianka o wartości minimum 50 zł. Wystarczy zostawić suba, łapkę, skomentować ten i ostatni film, zresztą wszystko macie w opisie. Poza tym warto wpłacać z moim kodem na G4, gdyż macie dodatkowo koło fortuny, gdzie możecie sobie coś przykładowo jeszcze wygrać. Cześć, jestem Druszok, dzisiaj jesteśmy klasyczna G4SKINS. Jestem przed materiałem, serdecznie Was zapraszam do wpisania kodu DRUSZOK. Oj, nawet nie umiem pisać na klawiaturze. I ono znowu. D, R, U, C, Z, O, K. Dużych, 5% więcej do doładowania. Na stronkę wpłacicie sobie czym tak naprawdę chcecie. PaySafeCard, Blik, skiny. No, metod płatności jest tutaj dużo, po prostu jest dużo. No i co? Skrzyneczka z moim kodem tutaj za darmo, więc jeżeli jesteście pełnoletni, możecie sobie wejść na stronę i spróbować. I może ktoś by sobie zgarnął Famasa za prawie złotówkę, albo ktoś może 4,24 gigaila takiego, więc wydaje mi się, że to jest całkiem spoko propozycja. A więc tak, dzisiaj mamy 14 tysięcy, nie będziemy grać za wszystko, spokojnie, idziemy sobie pierw otworzyć Krakena, da nam tutaj 460 klejnotów i po lewej ta SK by wypadła lepiej, bo SK po lewej by kosztowała więcej, by kosztowałaby, oj ładnie, a tutaj jest słabiutko, to jest dycha chyba no 13 zł. Dobra, wymieńmy sobie w generatorze walutę. Pop. Klejnoty tutaj, 920 klejnotów, jakiś skin za 2 zł, czy za ile tutaj by dał? No za 3,40, więc spoczko. Otwórzmy sobie jednego Matrixa za 400 zł. No te Daggersy no na lekki plus, bo no chyba 420, 470. No dobra. Może skrzynia Robo 2 razy 120 zł za dwa tutaj otwarcia. No i to nie jest tutaj wybitny traf. Stóweczk 108. No dobra, może jedna skrzynia kieć, kieć. Stój. Tu jest spoczko. 529, tu ładnie. Tu by było fajnie. Może otwórzmy sobie 4 razy skrzynię Pain, 64 zł za 4 otwarcia. Okej, ale co tu nam zwróci? Micho Dragon i Control Panel. Zwrócił nam i to ładnie, dosyć. Spoczko. Otwórzmy sobie jednego może Kusi Eagle, pierw testowym. No i teraz lecimy w skrzynię Eagle za 3000 zł. Żeby dostać decimatora za 78. Ale ja się nie przejmuję, dlatego otwieram 3 razy 9000 zł, 9. Robię to, robię to, robię to, robię to, robię to.
No słabo. Słabo. Słabo zaryzykowałem. Otwórzmy sobie skrzynkę. Może jakiś od was stworzyliście. Druszoks. Druszok, druszok, druszok. Druszoks. Otwórzmy jednego druszoksa. Co tu jest? Czyli tak. 50% się zwróci, 50% się nie zwróci. No akurat nam się nie zwróciło. No ale trzeba dwa razy otworzyć i dostajemy dwa razy nożyk. Jet. Nawet droższy ten. Dobra, ale już nie otwieramy skrzyni tutaj. No słabo dzisiaj. Dzisiaj idzie słabiutko. Może jakiś kontrol. Coś za 500 zł około. O, AWP Boom. 28%. Robimy AWP Boom. Oj, czkawka. No słabo. Jakby się kontrakt przydało zrobić, więc zakręćmy sobie 4 razy Rapanui. I idziemy z tym tutaj kontrakcior. Tuj. No nie idziemy z tego robić kontrakt, bo to za, za bardzo oddało. Może zróbmy sobie bitwę z tego kontrakt. O. Nie wiem, jak to tutaj dołączać. Ja bym sobie stworzył. Może wrzućmy sobie One Thing Ice 3 razy. Holy Moly tak z 3. No i 3 razy Chase 1200 zł, 3 graczy. Więc jak wygramy tutaj, lecimy na kontrakt. Lecimy na kontrakt. A jak nie, to też otworzymy, żeby jeszcze dzisiaj zrobić jakiś kontrakt. Gdzie to wygramy, bo chcę wygrać, chcę wygrać, chcę wygrać. One Thing Ice. Pierwsze rozdanie da nam tutaj spoko traf, ale Jaguar, no nie, no to drugi jody to 300, no. I teraz może dla nas coś? 44 zł, no nie. Holy moly, dajcie hola i będzie spoczko. No owl to to nie jest, no ale mam nadzieję, że teraz będzie owl. Dajcie owla. No niestety nie, ale wierzę, że będzie owl. Dajcie owla, dajcie owla, dajcie. Nie będzie owl. 3 razy chase, musi tutaj dać nam fajne rzeczy, żebyśmy tutaj wygrali. Golden Koi, 270 zł, spoczko.
Ale dla nich za 400 zł. No i tutaj Decider tak naprawdę. No ale przegrywamy to. Bitwa generalnie dobra, ale nie dla nas. Nie dla nas dobra. Nie dla nas. Zróbmy sobie 3 razy tą skrzynię, pomińmy to. No i to jest dramat, rzućmy to chociaż na kontrakt. Wszystko to tu mamy. 42 zł, dajmy chociaż to za stówę. No dzisiaj nie za kolorowo.